Chciałem Wam przedstawić ludzi, którzy odwiedzają mnie najczęściej. Ten film powstaje dla jednej osoby, to jest dla Basi, która poprosiła, żebym pokazał, jakie są ceny w amerykańskich sklepach. Basia, dla niej film. To była Basia, no i Basia zadała pytanie, jakie ceny są w sklepach amerykańskich. No i, i na to konto ten powstaje film, którego, o którym nie było, nawet nie pomyślałem o nim wcześniej. W każdym razie idziemy. To jest Walmart. Jest to jeden z najtańszych sklepów, olbrzymia sieć, jeden z najtańszych sklepów i, i, i no jest to swego rodzaju wykładnikiem, bo bardzo dużo ludzi tu przychodzi i zaraz zobaczymy, jakie ceny są w, ten, w, w Walmarcie. Aha, muszę powiedzieć, że są sklepy, gdzie ceny walmartowskie, do cen walmartowskich można dołożyć następne trzydzieści procent i, i ten, to nie jest to ten sam produkt, są to z reguły inne firmy, może lepsze, może gorsze, nie wiem, ale w każdym razie Walmart jest taki najbardziej robotniczy. No z grubsza jest to przeciętny sklep, jaki teraz wszędzie na całym świecie występuje, rozmiaru powiedzmy Carrefour, bo wiem, jak Carrefour wygląda. Jest mnóstwo innych, którzy powielili ten pomysł, no i, i, i ten, no i po prostu to jest to, rozmiarem jest to bardzo podobne. No i wypas ten, yy, zaopatrzeniem. No idziemy sobie wzdłuż alejki, część z łachami. No i jesteśmy teraz na części, która najbardziej interesuje gospodyni domowe. No i powiedzmy sobie tutaj worek pomarańczy kosztuje sześć z groszami. Ile w tym worku jest? cztery funty. Funt z grubsza licząc to jest czterdzieści, czterdzieści deko, czyli trzeba to, żeby wyszło to na kilo, no to z grubsza razy dwa. Czyli w tym momencie dzielimy na dwa. <clears throat> To jest dwa kilo. Pomidory całkiem niebrzydkie, prawie dwa dolary za funt, czyli cztery dolary za kilo by wyszło. Tak z grubsza licząc. A to jest to, po co ja tutaj między innymi, po co ja tu jestem. Kapusta. Muszę kupić kapustę, bo będzie bigos.
No to kapusta ma to do siebie, że, ma, że ja nie wiem, co ja, co ja robię. Zresztą jak w większości przypadków. Ewa powiedziała, że ma być, ma być ścisła, twarda, ciężka. No to wygląda twardo, znaczy twarda. No i wygląda ciężko. Mam ich kupić trzy. I ten. No to akurat te trzy wyglądają mi dobrze. Jak myślicie? Dobrze wyglądają? Basiu? Okej, zrobiłem zakup. No, lecimy dalej. No i zapomniałem, yy, kapusta osiemdziesiąt dwa centy za, za funt, czyli kilo złoty sześćdziesiąt. Wędlinki. Jakaś Prima Dela, to jest nazwa firmy i ten, i jakiś ten, yy, yy, o, yy, yy, indyk, indyk, yy, indyk, na różne sposoby indyki. No i tam dalej zaczynają być inne, tylko tyle, że tam dalej jest trochę inna temperatura i zamarzło. A tutaj są do tych indyków są ceny. Tak jak tutaj żeście widzieli raz, dwa, raz, dwa. No to tutaj raz, dwa, yy, prawie dychę za funt. Następny, wszystko jest dychę za funt. No a nie, tutaj dalej jest jakaś yy, beef, czyli szynka chyba, no jakaś szynka, no to szynka jest trzynaście za funt. Także nie wiem, jak to się przekłada na, na termin polski, ale trzynaście za funt, czyli dwadzieścia sześć za kilogram. Arbuzy osiem pięćdziesiąt za sztukę. Jaka wielkość? No taka, taka wielkość, no taka, wie, spora. Chyba, chyba, ja nie mam pojęcia, ja nie chodzę do sklepu. Pierwszy raz jestem od nie wiem jak długo. E, bardzo uboga sekcja serów, no bo e, tutaj chyba e, oni nie są serowi. W każdym bądź razie brie, dychę za, za ten, za, za, ten, za taki brie. Ten mniejszy sześć, pięć pięćdziesiąt, Gouda cztery, następny Gouda piątka. W każdym razie zbyt dużej selekcji tutaj nie ma. No ale jest za to rzeczy typu prosciutto, okrojona cieniej od włosa i tutaj jest sto siedemnaście gram, sto siedemdziesiąt gram za osiem baków, osiem dolarów. No i ten, no i tak to mniej więcej wygląda. Następna jakaś hiszpańska, tak, hiszpańska szynka. Ja nie wiem, skąd oni to wytrzasnęli, ja czegoś takiego jeszcze nie na oczy nie widziałem. I chcą za to dziewięć dolarów za taką paczkę też krojone na, na włos. Zaraz wam powiem, ile tego jest tutaj.
pięćdziesiąt siedem gram. No i za te pięćdziesiąt siedem gram chcą dziewięć dolarów. No to jest po prostu dla y, koneserów. Y, koniaczek, cygaro i, i ten, i, i ten, i szynka y, hiszpańska. Bułka, bułki y, pakowane dwadzieścia cztery sztuki za sześć dolarów. Tutaj jest dwanaście jakichś takich trochę większych, czyli będzie y, ten, no jeden diabeł. Y, w sumie jak na wagę wrzucą. Nie, nie jest jeden diabeł. W każdym razie jest dwanaście za, za cztery dolary. No i dalej następne jakieś takie, yy, ile ich tu jest? Nikt tego nie wie. Nikt nie chce się pochwalić. W każdym razie to muszą być jakieś wczorajsze, bo są ten, yy, żółte nalepki, czyli yy, ten, yy, przeterminowane. Yy, szafa chłodnicza z ten, z robakami morza. Nie wiem, dlaczego mówią na to owoce i to z owocami nie ma nic wspólnego, na owocach byliśmy, ale za to tutaj robale, jak nie patrzeć. Z tym, że takie duże takie zadychę chcą sprzedać, ile tego jest? A nikt tego nie wie. No w każdym bądź razie, no jest jakieś przeliczenie, ale w każdym razie w paczce jest między yy, dwadzieścia jeden a trzydzieści pięć. To jest, to jest oszustwo, ale no, no, strasznie duży rozród, w zależności od tego, jakie się trafią. To są trochę mniejsze, nazywają je też, że są du- bardzo duże, no ale nie wiem, co z tą wielkością o co tu się rozchodzi. W każdym razie dycha jedenaście, piętnaście z groszami i ten, i takie, takie mniej więcej są ceny tutaj na ten, na owoce morza, które, którymi się można nawet najeść. A tutaj już przy, y, podgotowane y, siedem dolarów za, a, nie wiem ile tego jest. W tej paczce, w tej paczce jest, nie, jest to tak sformułowane, że nie wiadomo, oni napisali, że mi w, na funt wchodzi między trzydzieści jeden a czterdzieści. A funt, jak już wiecie, to jest y, y, trochę mniej niż pół kilo. No dobra, lecimy dalej. No to już gotowe, tylko y, ten, usiąść i, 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 i szamać. <clears throat> Tutaj mamy ten, y, ten y, szafę chłodniczą z, z rybami, łosoś dwadzieścia dziewięć dolarów za funt. Y, jakieś takie coś, co, co nie wiem, jak to przetłumaczyć na, na normalny język. szesnaście dolarów. Tutaj jest, co to jest?
Catfish, czyli sum. Summa summarum. Sum za czternaście z groszami. No i, i tak, no można popatrzeć, po, po, pogrzebać, poszukać, coś się, coś się wybierze. No. No i ta nieszczęsna tilapia, która nie jest rybą dla mnie, za siedemnaście pięćdziesiąt. No, idziemy dalej. Łosoś bardzo ładnie wyeksponowany. Yy, dwadzieścia dolarów za, za taką paczkę, dziewiętnaście dolarów za taką paczkę, dwadzieścia jeden dolarów za taką paczkę. No i tak, w zależności od tego, ile im się zmieściło. No, w każdym bądź razie tak to, tak to wygląda. No i mięsko. Mięsko typu jakieś stejki, które na sto procent nie są tanie, nie, chociaż to jakoś wygląda dziwnie tanie. To jest, o widzicie, tutaj krowy się karmi trawą. Napisali, że ten, że karmione krowy trawą, jeszcze nie masowane te krowy, ale, ale już karmione trawą i ten, i, i diabli wiedzą, między dziewiętnaście, między dwadzieścia a, a siedem to jest bardzo duża różnica, bardzo duży rozrzut. No tutaj jakieś też dziewiętnaście dolarów za, za funt. Nie, to jest cena, bo ten, bo za, tak, za funt każą sobie płacić tam dziewięć z groszami, tu jest dwa funty, czyli dwadzieścia dolarów za, za tą paczkę. <clears throat> No i, i tak, tak to mniej więcej wygląda. Yy, mielone szesnaście dolarów. Za co to jest? A, za paczkę. Tak, no. I to też jeszcze zależy, z jakiego mięsa te mielone jest, bo są mięso, te, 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 jak jest mielone z polędwicy, no to kosztuje dwadzieścia, jak jest mielone tam z jakiejś innej łopatki, czy diabli wiedzą, nie wiem jakie, dlaczego, kurwa, wiesz, świnie się składają, wiesz, z piętnastu różnych części, <clears throat> no to, to ceny się zmieniają po prostu. To jest Angus, to jest nazwa, czy gatunek y, krowy, czy z jakiejś specjalnie hodowanej krowy. No i, i ten, no i auto w tym momencie to jest y, piętnaście, siedem, szesnaście dolarów za funt, czyli taka paczka kosztuje czternaście dolarów, bo to nie ma całego funta. No i jeszcze jakieś tam inne y, wynalazki. Steak czterdzieści dwa dolary za tą paczkę, czyli dwadzieścia, dwadzieścia jeden dolarów za funt. No i także, y, co kto lubi. Tutaj następne też dwadzieścia jeden dolarów za funt, czyli tak jak powiedziałem wcześniej, razy dwa. No dobra, przelecimy się dalej. Żeberka. Żeberka są po trzy czterdzieści siedem za funt. Do tej pory były po dwa dwadzieścia. No ale to No jakoś tak się to wzięło, podskoczyło tak znienacka. No. E, schabowe, schabowe proszę bardzo, nawet nie są takie tragicznie drogie, no bo aha, bo duża paczka jest, to są zupełnie inna, inna matematyka, jak się kupuje w dużych ilościach, a inaczej jak się kupuje pojedynczo. No, w każdym razie schabowe są tak jak już tutaj trzy czterdzieści, a te poniżej są po dwa dziewięćdziesiąt. <laughs> Ja bym wiedział, o co mi się rozchodzi, no ale y, taka jest matematyka. No. A tu zdaje się, no nie, to jest ten cały czas żeberka. Dobra. A tutaj, y, jak widzicie, y, boczuś i boczuś jest droższy od y, schabowych, no, bo kosztuje siedem dolarów, sześć, sześć, cztery, siedem dolarów prawie za ten, za funt. No, czyli taka paczuszka boczku, nie wiadomo jakiejś, jakiego ciężaru. Aha, nie, niecałe dwa funty, trzynaście dziesięć, no. Y, tutaj ten y, y, schabowy, ale w jednym kawałku, to dwa siedemnaście za, za funt. No. Paczka taka osiem trzydzieści. No i kurczaki. No kurczaki proszę bardzo. Yy, ten yy, pierś z kurczaka w ten wypatroszonego, paczka dwanaście, w tej paczce yy, trzy funty, czyli cztery dolary za ten, za, za, za funt. No tutaj jakieś, jakieś coś trochę taniej, bo, bo z kością człowiek się jeszcze do tego nie dotknął. No i ten. Yy, także no, przy, kurczaki są jeszcze w bardzo przystępnej cenie. Także nic tylko jeść kurczaki. No, tak to wygląda. No a tu parówki różnego, różnej maści, różnego, różnych firm i gatunków. Ceny, jak widać, trzy dolary za paczkę, pięć dolarów za paczkę, cztery dolary za paczkę. Wszystko w zależności od tego, kto to pakował i ile tam na, na, nawciskał. No i ten, od, od firmy. Są firmy, które się liczą trochę lepiej niż, niż przeciętne. O, sorry. I ten, i to jest taka w miarę okej firma. Każą sobie płacić pięć dwadzieścia za paczkę, pięć dwanaście czy pięć dwadzieścia, różnie to bywa, tak jak powiedziałem. Podejrzewam, że pewne produkty można kupić w ten, w polskich sklepach. No i ten, taka Filadelfia, mniejsza cztery dolary, większa siedem dolarów. <clears throat> No i soki pomarańczowe, no ten Florida Natural, także no w końcu mieszkamy na Florydzie, znaczy ja przynajmniej, wy tak niekoniecznie. No i także te soki nie są tragicznie drogie, no bo tego tu mamy plantacji od nagłej cholery z tymi, tymi pomarańczami. Także cztery dolary za pudełko albo sześć, siedem dolarów za taki, diabli wiedzą, ile to jest, ale podejrzewam, że to jest dwa i pół litra. No to jest trochę soku. Mleko. No, mleka. Mleka też się tutaj sporo spożywa. No i, i galon mleka, galon to jest ludzie yy, trzy siedemdziesiąt pięć litra, z tego co ja pamiętam. Yy, czyli galon mleka kosztuje tyle. No, a nie zaczyna się od tyle, bo może iść i do góry. I podejrzewam, że idzie, bo o, tutaj już jest yy, oszustwo wyłazi, bo jest cztery dwadzieścia. Z dwa dziewięćdziesiąt zrobiło się cztery dwadzieścia nagle. No ale to, to jest Ameryka, to cudne U S A. No i ten, no i tak to wygląda. W każdym razie galon mleka, jak już wiecie, ten, ile potrafi kosztować. No a tutaj jest mleko z brązowych krów, czyli to jest mleko e, czekoladowe. No, także y, y, to już jest, każdy, każdy tutaj wie, miejscowy, że czekoladowe mleko dają brązowe krowy. Także proszę ze mną nie dyskutować. No. No, a tutaj cała, cała szafa produktów y, y, mlekopodobnych, jogurty jakieś y, na, na, te, na, na y, budowanie czegoś tam. Nie wiem, co to buduje. Ja się na tym kompletnie nie znam, bo u mnie się wszystko zbudowało raz, jak się urodziłem i kurda, i, i tak zostało. No. W każdym bądź razie y, sour cream, czyli śmietana, jakaś tam śmietana kwaśna. Y, o, cottage, czyli, czyli ten, y, ten ser taki w kulkach, no. Też diabli wiedzą, już pozapominałem mnóstwo nazw. Ricotta, to też powinni wszyscy wiedzieć. No i tutaj zbliżamy się do tego, do takiego działu, który mnie zawsze najbardziej bawi, bo oni to sobie z tego jaja robią. No i każdy wie, co robi kura. Kura robi koko, no i jaja przy, przy okazji. No i taka, taka zwykła kura, co robi zwykłe jaja i robi koko, to Te jaja są po dwa dolary. Paczka dwanaście. No ale okazuje się, że kury podzielone są na, na, ten, na elitarne kury i kury ten, sportsmenki, kury wariatki. No i już dajmy na to taka kura, która nie jest w więzieniu, czyli napisali, że ona jest poza klatką hodowana, no to już ta kura znosi inne jaja i te jaja są już po pięć dolarów. O nie, jeszcze lepiej, po siedem dolarów taka kura potrafi znieść jaja. No i ten, no to czy to nie są jaja, ludzie. A ponadto jeszcze są tu kury, którym się opowiada bajki. No i za opowiadanie tych bajki i one takie, takie są zrelaksowane i te jaja wtedy tak znoszą, tak robią sobie takie jaja, że normalnie aż miło popatrzeć, no to też jest cena na to, kurczę, odpowiednia. No, bo chyba temu, co opowiada bajki, trzeba zapłacić bardzo dużo pieniędzy. No i takie między innymi takie, takie jaja też potrafią, o, piątkę kosztują jaja. Czyli zaczęliśmy od dwóch, a, a już przelecieliśmy, byliśmy na siedmiu nawet. No. Czy to nie są jaja? Ludzie. No. A tutaj są jeszcze organiczne jaja. Nie wiem, czym one się ten, specjalnym zasłużyły. Jak one się organiczne zrobiły, nie mam zielonego pojęcia i się nigdy tego nie dowiem. A, no i jeszcze są dwanaście, ten, dwanaście dużych jaj za szóstkę. <laughs> Za sześć dolarów. No. A tutaj przynajmniej ten, są jakieś, jakieś inne, osiemnaście ich jest. Ale te na sto procent jest ich dwanaście, co do, co do tego to ja nie mam żadnych wątpliwości. No i one są za siedem dolarów. No. Okej, idziemy, idziemy z miejsca, gdzie sobie jaja robią z nam, ze mnie i idę na... Ja muszę stać twardo nogami na ziemi. Basiu, to było dla ciebie, tylko i wyłącznie dla ciebie, reszta, no jak im się spodoba, to obejrzymy, jak nie, to nie. W każdym razie idę zapłacić za swoją kapustę i wynoszę się stąd. Ja się nie nadaję do takich <laughs> rzeczy kompletnie. No, w każdym razie, na ile miałem cierpliwość tutaj siedzieć, to, to przesiedziałem. Pokazałem ci najbardziej chyba podstawowe, chodliwe rzeczy, gdzie będziesz miał jakiekolwiek pojęcie. Znaczy, o tyle będziesz miał pojęcie, będziesz miał skalę porównawczą z tym, że dla odmiany nie wiesz, ile tu się zarabia. No, także jest to dużo, jest to mało. No. W zależności od tego, kto wchodzi do sklepu. <clears throat> Akurat do, ludzie, którzy wchodzą do tego sklepu, to jest to dla nich jedyny właściwie sposób na to, żeby przeżyć. No, bo są to ludzie, którzy zaliczają się do, do najniższej grupy płacowej, z reguły, z reguły. No. <clears throat> No i dobra, to na tym zakończyliśmy wizytę w Walmarcie i ten, i tak jak powiedziałem, ja się stąd wynoszę już. Kapusta za, za chwilę będzie zapłacona i ten, i jadę do domu.